To jest Brands I T Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Meta w centrum burzy. Firma trenuje A I na danych użytkowników z U E. Meta Platforms, gigant mediów społecznościowych, ogłosił, że rozpocznie wykorzystywanie danych generowanych przez użytkowników w Unii Europejskiej do trenowania swoich modeli sztucznej inteligencji. Decyzja ta, choć kluczowa dla rozwoju konkurencyjnych technologii A I, wywołuje poważne pytania o prywatność i zgodność z rygorystycznymi regulacjami U E. Odważny ruch w cieniu regulacji. Posunięcie Mety następuje po opóźnionym wprowadzeniu technologii A I w Europie, spowodowanym obawami organów regulacyjnych o ochronę danych. Firma, która już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku uruchomiła Meta A I w U S A, napotyka w Europie na znacznie większe przeszkody. Rygorystyczne przepisy dotyczące prywatności, charakterystyczne dla U E, stawiają przed firmami technologicznymi wyzwanie znalezienia równowagi między innowacjami a ochroną praw użytkowników. Meta planuje wykorzystywać interakcje użytkowników z A I, publiczne posty i komentarze udostępniane przez dorosłych na swoich platformach, takich jak Facebook i Instagram. Firma zapewnia, że prywatne wiadomości i dane użytkowników poniżej osiemnastego roku życia będą wyłączone z procesu szkolenia. Niemniej jednak, samo gromadzenie i przetwarzanie tak ogromnej ilości danych publicznych budzi uzasadnione obawy o potencjalne nadużycia i naruszenia prywatności. Przejrzystość kontra rzeczywista kontrola. Meta zapowiada, że użytkownicy w U E otrzymają powiadomienia wyjaśniające, jakie dane będą wykorzystywane, oraz link do formularza umożliwiającego wyrażenie sprzeciwu. Choć ten krok w kierunku przejrzystości jest godny odnotowania, pojawiają się pytania o skuteczność takiego mechanizmu. Czy przeciętny użytkownik jest w stanie w pełni zrozumieć implikacje udostępniania swoich danych do celów szkoleniowych A I? Czy opcja sprzeciwu jest wystarczająco łatwo dostępna i zrozumiała, aby zapewnić realną kontrolę nad danymi? Branżowy trend pod lupą regulatorów. Meta nie jest jedyną firmą technologiczną, która mierzy się z wyzwaniami związanymi z wykorzystaniem danych do szkolenia A I w Europie. X, dawniej Twitter, i Alphabet, Google, również znajdują się pod lupą irlandzkiego regulatora prywatności. Dochodzenia w sprawie X i Google pokazują, że organy regulacyjne U E poważnie traktują ochronę danych w kontekście rozwoju A I. Decyzja Mety o wykorzystaniu danych użytkowników U E do szkolenia A I jest odważnym, ale ryzykownym posunięciem. Firma stawia na rozwój technologii, ale musi liczyć się z potencjalnymi konsekwencjami prawnymi i reputacyjnymi. Sprawa Mety i podobne przypadki stanowią poważne wyzwanie dla organów regulacyjnych U E. Muszą one znaleźć równowagę między wspieraniem innowacji a ochroną praw obywateli do prywatności. Firmy technologiczne będą zmuszone do zwiększenia przejrzystości w zakresie wykorzystywania danych do szkolenia A I. Proste powiadomienia mogą nie wystarczyć. Potrzebne są bardziej kompleksowe i zrozumiałe mechanizmy kontroli.
Przyszłość rozwoju A I w Europie będzie w dużej mierze zależeć od tego, jak firmy technologiczne i organy regulacyjne poradzą sobie z kwestiami prywatności. Sukces wymagać będzie dialogu, współpracy i znalezienia innowacyjnych rozwiązań, które pozwolą na rozwój technologii przy jednoczesnym poszanowaniu praw użytkowników.